Hej, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Krystyna, jestem dyrektorem i opiekunem klienta Oriflame. Dzisiejszy filmik jest w takim czasie wiosenno-świątecznym, powstaje i tak pomyślałam, że powiem troszeczkę o składnikach roślinnych, tak zwanych ekologicznych w naszych kosmetykach, w kosmetykach Oriflame. Co to w ogóle znaczy i co Oriflame ma w ogóle do zaproponowania w tym temacie. Są takie dwie główne serie w kosmetykach Oriflame. Jest to seria Ecobeauty, taka, i seria BEAUTANICALS. Tutaj jest przykład tej serii, kosmetyku z tej serii, które mają tak zwane odpowiednie certyfikaty informujące, że są to produkty, że są to kosmetyki tak zwane ekologiczne. I teraz tak, zaczniemy od tej serii Ecobeauty. Tutaj akurat pokazuję przykład olejku do twarzy i to jest seria Oriflame, która uzyskała serię produkty, bo to konkretny produkt zawsze musi mieć ten znaczek o tym świadczący. Jest to produkt, ten olejek i pozostałe z tej serii, które mają certyfikat tak zwany ECOCERT. I co to znaczy? To jest jeden z najbardziej znanych certyfikatów znajdujących się na produktach ekologicznych. Może być ECOCERT kosmetyki naturalne i ECOCERT kosmetyki naturalne i organiczne. I ten olejek jest dobrym przykładem właśnie takiego podziału <laughs> ECOCERT. Ten olejek ma, Oriflame ma certyfikat ECOCERT kosmetyki organiczne. Natomiast krem pod oczy, który jest dostępny w tym katalogu bieżącym, czyli katalogu numer 5, ma certyfikat ECOCERT kosmetyki naturalne. I teraz jak to rozgryźć? ECOCERT kosmetyki organiczne to znaczy, że skład, czyli na przykład takiego olejku, w 95% jest z surowców naturalnych albo pochodzenia naturalnego, 10% surowców i minimum 95% substancji roślinnych musi być certyfikowane jako organiczne, tak? Czyli <clears throat> nawożone bez użycia na przykład pestycydów. To jest bardzo, bardzo ważne, więc nakładając taki kosmetyk na twarz, wiemy, że on jest, rzeczywiście możemy go nazwać naturalnym. W związku z tym, że metody pozyskiwania takiego olejku w tym kosmetyku są również naturalne, W związku z tym nie zawiera on jakby jakichś tam czynników jeszcze, które jakby powodują, że traci swoje wartości naturalne, tak? Ponieważ jest w oparciu o takie tradycyjne technologie produkowane. Także bardzo gorąco polecam. W związku z tym, że te kosmetyki, takie serie są no, dosyć wymagają dużej uwagi produkcyjnej, nie są na masową skalę produkowane. W związku z tym bardzo często są nieco droższe od tych najbardziej popularnych, czy tych, które no, są na masową skalę produkowane. Ten olejek, cena jego standardowa wynosi 99,90, więc sporo, w tym cena regularna. Natomiast oczywiście warto go gdzieś tam wyczekać czy przyuważyć, żeby kupić w promocji. Natomiast tutaj wiemy, że to, co nakładamy na naszą twarz, szyję, dekolt, jest po prostu no, najlepszej i najwyższej jakości. Także serdecznie polecam. Natomiast to, co na pewno warto w tym katalogu kupić z tej serii, to na przykład krem pod oczy, ponieważ on normalnie kosztuje 47,90, czyli to jest ta cena regularna tego kremu pod oczy. Natomiast w tym katalogu cena dla klienta 22 zł 99 groszy. Zawiera olej z nasion borówki brusznicy i rokitnika, krem pod oczy. Natomiast olejek do twarzy to jest wyciąg z olejku arganowego i ekstrakt z bawełny. Także takie są główne składniki akurat tej serii. Drugą taką serią, jeśli chodzi o Oriflame, jest seria BEAUTANICALS i tutaj ja mam kilka, jest to jedna z moich ulubionych serii kosmetycznych Oriflame i tutaj mam przykłady tej serii, o, dosyć dużo. To jest seria przede wszystkim do pielęgnacji ciała, czyli mamy regenerujący szampon do włosów, maska odżywcza regenerująca do włosów, płyn pod prysznic, mydełko złuszczające i rewelacyjny krem do rąk. To są akurat wszystko moje kosmetyki, ponieważ jest to rzeczywiście taka moja ulubiona, ulubiona seria. I teraz czym ona się wyróżnia? Ta seria ma certyfikat Vegan Society. To jest też bardzo ważna, między innymi <laughs> z istotnych rzeczy dotyczących tej serii. Bardzo, bardzo ważny znak mówiący o tym, że w tych produktach nie znajdziemy jakby składników pochodzenia odzwierzęcego. Ta seria również produktów nie była testowana na zwierzętach. To jest bardzo, bardzo ważna uwaga, więc jeżeli Szukasz takich produktów na rynku, chcesz wspierać właśnie tego rodzaju kosmetyki, producentów tego rodzaju kosmetyków, no to bardzo polecam zwrócić uwagę na tę serię. Oprócz tego to jest seria, która jest w 95% oparta o składniki naturalne. Bogactwo różnego rodzaju minerałów. Ja przeczytam, co tutaj się znajduje. Sód, potas, wapń, fosfor, magnez, cynk, miedź, krzemionka. Biodegradowalne formuły. Formuła jest przetestowana dermatologicznie. Głównym takim wyciągiem roślinnym, który wzbogaca i daje ten power tej serii, to jest wiciokrzew. Wyciąg z wiciokrzewu, także szwedzkiego. Także bardzo, bardzo, bardzo polecam taką serię, żeby zwrócić na nią uwagę. I uwaga, ta seria w aktualnym katalogu w ogóle nie jest wyeksponowana, czyli w katalogu numer 5, ale w katalogu numer 6 będzie w bardzo dużej promocji, praktycznie 40, ponad 40% taniej, więc naprawdę warto, warto się zainteresować, zainspirować i tak jak mówię, 95% składników pochodzenia naturalnego, zarejestrowana w Vegan Society, biodegradowalne formuły i materiał na buteleczki z recyklingu. Także tutaj taka postawa proekologiczna, pronaturalna Oriflame bardzo dobrze daje znać o sobie. To w tym filmiku to tyle. Dzisiaj tak króciutko przy okazji tych świąt i zapraszam już za tydzień na nowości i hity katalogu numer 6. Dzięki.